Dobra, mam już live'a.
Siema wszystkim, siema, siema.
Siema, siema. Znajdź mi jakąś pompę, jak możesz, co? <laughs> Ja to tylko wyślę linka.
No ja, ja sam nie mam. No.
Siema, siema. Znajdź mi.
Jaki masz ping?
Zaraz ci powiem.
No.
Taki jak normalnie mam.
Mhm. To czemu ty nie streamowałeś?
Bo teraz tak jest jakoś. Bo mam ustawienia dobrze zrobione. Ej, masz tego menela?
Nie.
No znów siedzi w tym samym miejscu.
A, ja, ja tam byłem i go nie widziałem, i go nie słyszałem.
Pomożesz? Ma nieskończoność H P.
No.
Dobra. Sam go musiałem zabić. Cztery ammo w P M-ie zostało.
Dobra. Weźmiesz tą aptekę?
Aptekę rzuciłeś?
No.
No już, już.
I dawaj na ten, ten, ten slurp. Na drodze.
Dobra. Siema, Mati.
Siema.
Tego kałacha kozioł wziął. To do niego był. <laughs> Bierz to złote coś.
Hmm.
Ja lecę już na górę. A, bo slurp jest tam. Pomyliło mi się.
No.
Lecimy, lecimy, nie śpimy.
Streamujesz codziennie, Adi?
No. Może...
Dawaj, streamuj, streamuj tyle, ile gramy.
Dobra. Zobaczymy. Świetnie jeszcze. Zobaczymy, czy w ogóle jacyś ludzie, nie? Przyjdą. Ja myślę, że jest szansa, żeby tak mieć podstawę ponad dziesięć osób, nie?
No jest.
O! To, że nie zginęłeś.
No, no, no. Już mam na sumieniu.
<laughs> I ty w ogóle nie dostałeś full damage'a.
No, bo nie dostaję nie. Ty.
Weźmiesz e, splesze?
Mogę wziąć. O, Marcel przyjechał. Idę otworzyć drzwi. Nie ma nowego sezonu. No.
Nie oszukuj go, bo czekał.
Nie. No nie będzie. Za dwa, za dwa tygodnie będzie. Jest dużo osiemdziesiąt tak.
Nie chce mi się grać w Minecrafta jakiegoś.
Dobra, nie było. Zresetowała się. Idź się przebrać.
Jaki jest warunek?
To jest, to jest fajna gra.
No ale nie ma, no mówię ci. Nie no, jest. Nie.
No wiedziałem. Chyba to nie ma takiego cały czas. A to będzie polu tak cały czas. Teraz będzie nowy sezon.
Czyli ale tu można hajs wygrać w tej grze.
No jest.
A w Minecrafcie nie wygrasz, bo nie ma turniej. A ostatnio byliśmy blisko, co nie kozioł?
No. No.
Internetu. To będzie nowy sezon.
Marcel, chcesz obejrzeć Adiego live'a?
Nie.
Dzięki, Marcel.
Dawaj, widzów mu podbijesz. Dawaj na tablecie. No weź tabletę i sobie przy okazji zobaczysz event. Z dźwiękiem. Bo dzisiaj rano bez dźwięku widziałeś.
A filmik?
Śpisz. Dawaj, Adi, pan.
Ale nie ma turnieju o hajs.
Chyba ja by chciałem zrobić, ja bym chciał tego Galaktyku.
No, no to idź po tableta, no.
Co on by chciał?
Nie wiem. Tutaj jest tablet.
Ale zielik, to nie są takie same pule nagród jak w Fortnite.
No jesteś.
dwadzieścia P S C wygrasz w Minecrafcie.
Wpisz, wpisz na YouTube A K X i to będzie Adi, a później ci wpiszę ten event.
Jak on nie umie... On nie będzie wiedział, jak napisać.
Umie. Umie pisać. I ty się zdziwiłeś, nie?
<laughs> No, w szoku jestem.
No. A K X wpisz. A K X.
Takie X,
No. Ja? Cześć.
Ale Fortnite lepszy. To i tak mniej niż w Fortnite. Bo w Fortnite ostatnio była pula nagród jeden milion dolarów. Ale chłopie, w Minecrafcie jak ja widziałem, jak są ci prosi na przykład na Bedwarsach, to co oni robią, to jest niedorzeczne.
No A K X, no. Tak. Głuchy jesteś? I taki będzie dzik. Jego kanał to taki dzik na czerwonym tle.
A, T,
X, no. A K X.
<laughs> Nie no, Marcy, to jest...
Tak.
mam.
No, no i wpisz. No i wyszukaj, no.
Czy to jest... Myślałem, że to jakiś podstęp.
Takie,
No A K X, no. I wyszukaj.
No, szybko budują.
ej, a nie muszę tego.
No to, no. Czekaj. To jest Adi. Dam, dam subskrypcję. Łapeczkę w górę. Łapeczkę w górę daj.
On ma dopiero trzy rok.
No, słaby jest, nie?
Ja widziałem, że jest jakiś taki sposób na szybkie budowanie w Minecrafcie, że taśmę jakoś przyklejasz i się palec potem jakby tak, jak jedziesz po tym palcem, to on tak, wiesz, podskakuje, nie?
Mhm. No.
I chłopie tak szybko się budują, że mają chyba po trzydzieści kliknięć na sekundę.
Ej, Adrian, to mi
Chodź, rzucę splesza jednego.
to są nowe
No. Marcel, pokazać ci coś?
No.
Czary mary ci pokażę, pa.
Lecim. Siema, zajączek.
Dobra, siadaj, bo będzie przegłos.
Co to jest zajączek?
Nie wiem.
Też nie. Ale jak jesteś nowy, to możesz zostawić suba i lajka. On mnie zna.
Zachęcam.
A ja... Hypixel, jeszcze ty mi każesz Minecrafta Premium? Nie no, bez przesady. Ja na Fortnite'a nie wydaję hajsu. Ty mówisz, żebym Minecrafta kupił.
Hmm.
Pat... Ej, czemu mnie wywaliło?
Kim ty gadasz?
Lecimy dalej.
Marcel ogląda twojego live'a, nabija ci.
Tutaj, ej, tutaj są cyfry.
No bo i ci daję łapkę w górę.
Watch time'a mi Marcel nabija.
To dawaj.
Nie, idziemy do strefy, co?
Nie? No dobra.
Joj.
A stąd możemy postrzelać do nich, jak będą szli do strefy.
<laughs> Emotkę dla Marcela zatańczyłem.
Powiedz, pozdrawiam Marcela.
Pozdrawiam Marcela, który mnie ogląda.
Słyszałem cię, Adrian.
<laughs> On pamię- no właśnie, on też to na live słyszał, nie?
<laughs> Zapomniałem, jestem idiotą.
<laughs> Chodź na dropa.
Ej, nie kampimy się na tych typów, co idą ze strefy.
Ty co jest za... O, o.
Typów masz?
Nie, to te boty głupie. Po co mi zrobił?
No widzisz, a ty się ze mnie śmiałeś. Ze mnie się śmiałeś.
Ale ty miałeś trzydzieści H P, ja jeszcze tyle nie mam. Dobra, zaraz będę miał. Zapomniałem ten alert subskrypcji włączyć.
Typy tutaj są.
Ty. Dawaj te drzewo zni- zniszcz. Fajnie jakbyśmy drugą gierkę na live wygrali. O.
Nie mam miejsc.
To jest
A w sumie mam.
Ja nie biorę tego P dziewięćdziesiąt.
dziewięćdziesiątka.
On jest za słabe. Wali po dwadzieścia. Znaczy, mocne jest, ale nie zawsze. Do strefy. Bo nie chcę zginąć w strefie.
Mhm.
Strasznie do, duży drop jest z kamienia.
Adrian.
Zauważyłeś to?
Mhm.
Ale jesteś
Dawaj! No nie, w sumie nie warto tam się już cofać.
kozakiem.
Uważaj. A handka ma zrobić?
Jesteś kozakiem.
Co, Marcel?
Powiedziałem, ale jesteś kozakiem.
Co mówisz, żebyś ty powiedział, że jestem kozakiem?
Nie, że on mówi, że jesteś kozakiem.
O, dzięki Marcel. Też jesteś kozak. Patrz, co robię. Nurkowanie pod piachem. Ej.
Patrz, typy! Dawaj, za... Dawaj.
Ej, to źle wygląda. Oj, oj, oj. Widział.
Oj, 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 oj! Szybko, bo mnie zabije. Weź mnie bo, bo...
Fuck. Muszę uciec trochę. Kurde, kozioł, zawiodłeś nas. <laughs>
No, dał mi ze sto.
No oni mieli obydwoje taką pompę, nie?
Jednego zabiłem, ale...
Wiem właśnie. Ale zaraz laser dostanę. Coś tak czuję, nie?
Nie, on tutaj dalej siedzi.
Aha.
Użył rifta.
Miał to rybkę. Dużo osób się nie spodziewa, że taka broń może być, nie?
Jeden jest. No. Ta pompa zadaje siedemdziesiąt pięć obrażeń, jak coś. W ściany, więc jak coś.
Okej.
Oj, oj, oj. R P G. Załaduj R P G i dawaj, bo oni razem chodzą.
Okay. <laughs> Nie no, głupki. Ja pierdzielę, jakie tortury mi zrobili. <laughs> Słyszę, nie? Marcel ma z bekę.
No.
To nie jest śmieszne. <clears throat> To już jest taka sytuacja, że nie, nie nawet jak nie wiadomo, jakbyś był dobry, i tak się nie uratujesz.
No.
Chyba że spazy by były.
Mi dał za sto bomb z tej
<clears throat>
Natalia, albo no, pokaż mi wszystkie nowe miejscówki.
pompy z góry, ty. Pokażę ci mapę.
Ostatnią grę gram.
No.
Dobra.
Dobra?
Dawaj dwie.
Nie, ostatnią. Idę na trening i będzie live z treningu.
Dawaj dwie. To jak wy... Do... To jak, to jak wygramy, jak wygramy tą grę, to nie gramy, a jak od razu zginiemy, to gramy. Tak jak zawsze.
Jak od razu, ale, ale to tylko to jedno.
O, widzę Adriana w rundę teraz.
No tak.
Dobra. Jeżeli od razu po wylądowaniu padniemy. Tak minutę.
No, do dwóch.
Co normalnie?
Do trzech, nie, do trzech.
No czemu jakieś superbohaterowie?
Jakie dokładne liczby.
Nie ma.
Boty? Jakie?
Szary...
No nie wiem, jak oni się nazywa.
Szary charge wali sto dwadzieścia w głowę bez załadowania.
Aha. Dobra, no idź tam, ścisz troszeczkę, bo przegłos będzie. Dobra, wybieraj. A i lecimy, lecimy tutaj na tych typów, co mają snajpę?
Mm. Ej,
Albo nie, dobra, nie. Dawaj na słonę.
koci miał być przecież usunięty, nie?
No miało być. Ale Fortylla została usunięta.
No tak. Się nie dziwię, nie? Tam nikt nie latał. Gdzie leci?
Gdzie lecimy w końcu?
No słone. Tylko mi się powaliło, wiesz?
Właśnie tak patrzę, lecisz.
Ale lecimy na most?
No.
<clears throat> Muszę popsuł. Jak zwykle.
<laughs> Dawaj najpierw na skrzynki lecimy, a potem na kewa.
Mhm.
O, nie mam broni.
Tu broń zawsze le y, przeważnie leży. Teraz to był ten, e, tactical zielony.
O, też mam Tacticala i M K S. Widzę typa, ty. Jest gdzieś, jest, jest gdzieś tutaj. Taki malutkiej kupeczka.
Czemu ty ich widzisz, a ja nie widzę? Dawaj, szybko idź.
No bo ja wziąłem wyzwanie.
Od kogo ty wiesz? Tam jakiś menel stoi.
Nie, ta, taka tablica informacyjna jest po tamtej stronie mostu.
Mmm, okej.
Dawaj się zapadamy ich, to jest. A nie, bo nie mam masy.
Dobra, tyle maców już chyba cztery... Nie. Odjeżdżamy?
No. Nie no, Koziu, już po tej rundzie kończę, mówię ci.
No dobra. A o której będziesz?
Mm. Nie wiem, no. Dwie godziny mi to zajmie.
Okej.
Albo i szybciej.
<laughs> Będzie... Będzie live?
Bo... No. Będę z treningu robił, no.
Tak?
Tak to najwyżej sobie z Matim pogadam, albo z tobą, albo z kimkolwiek kto wbije. A tak... A...
No ja obejrzę sobie filmik na YouTube i...
Wbijesz?
I wbiję, no.
Martwe ciągi, więc duże ciężary będą. Znaczy duże.
A powiem, ciekawe takie coś nie wychodzą.
Co ja zrobiłem? Okej, weź tam jest zabita jeszcze raz.
Może jeszcze jedną grę zagramy.
Nie no. Zagadałem się z tobą. I znów zraszowałem. Oj, znów ty, zbagowana gra. To wygląda, jakbyś miał cheaty, nie? Sobie u Marcela zobacz, czy tam u kogo. Ale to jest śmieszne. Marcel w szoku, jak to widzi, że ty przez ściany strzelasz.
Debil. Zabrał mi killa, widziałeś?
No właśnie, tak nie.
Kozioł przez ściany wali.
Tak nie.
Jak przykro. Nie!
Ale karma. Ale karma.
Typa zlagowało, jak mi wbijał do boksa, Adi, i go zabiłem. I jak go dobijałem, to mi, to mnie typ zabił.
Jak przy... Jak przykro i... Niestety.
To co ostatnio?
Nie no, kończę. Dobra. Siema.
Nie, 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 Adrian.
Później Marcel live'a zrobimy.
No siema. O, dobra, to... To... O, dobra, dobra. Jak coś, to pisz mi na mesku, jak będziesz wchodził.
Dobra.
Dobra, nara.
Adi.
No siema, siema. Siema Marcel.